Witam serdecznie. Dzisiaj z realizacji w łazience. Mam jedno małe zadanie do wykonania, a mianowicie powieszenie szafki i dopasowanie do tego umywalki. Jest jeden mały problem. Szafka jest mała, umywalka jest duża. Tutaj ogranicza nas ta wnęka. Szersza umywalka nam nie wejdzie jak... No, trzydzieści siedem to jest maks. trzydzieści siedem centymetrów to jest maks, ale podejrzewam, że to jest do milimetra, to na wcisk by weszło, czyli tam gdzieś trzydzieści sześć i pół by było idealnie, ale wiadomo oczywiście, że takiej umywalki na wymiar nie dostaniemy, chyba że za jakieś horrendalne pieniądze to na pewno ktoś nam by, jakaś firma zrobiła. A co ja wymyśliłem? Szafka ma szerokość trzydziestu pięciu centymetrów, a jej głębokość jest trzydzieści centymetrów. Czyli akurat tutaj będziemy mieli dwa centymetry luzu. Chciałem zrobić centymetr. W planie był zrobić centymetr z jednej, centymetr z drugiej, żeby była symetrycznie ładnie na środku ustawiona. Ale jeżeli do tego nam wejdzie umywalka, to ona też będzie musiała odstawać centymetr z tej strony i centymetr z tej, żeby było ładnie symetrycznie wyglądało to. No i niestety, jak będziemy myć ręce, będzie nam woda tutaj wpadać, no to niestety tutaj centymetr, to przetrzeć to na szerokość centymetra to jest masakra. Czyli doszło tutaj, szafka dojdzie tutaj do całego, do całej tej ściany, na równo się zrobi, tu się zasylikonuje i nie będzie problemu, że nam tutaj będzie woda wpadać. Jedyna woda, która będzie wpadać, to będzie z tej strony, tu już będzie dwa centymetry i dwa centymetry jest o wiele lepiej nam przetrzeć szmatką albo przeczyścić, jak nam się tutaj woda poleje po tej stronie. Dlatego ona nie będzie symetrycznie, będzie tutaj do tej ściany przesunięta ta szafka. Tu chodzi, żeby wrzucić jak największą umywalkę. Żeby jak najmniej bryzgało, jak najwięcej wpadało do umywalki, bo wiadomo, ja mam na działce taką małą umywalkę prostokątną, nie wiem, czterdzieści na dwadzieścia pięć, o ile dobrze pamiętam. Jest masakra. Żeby nie nachlapać, to można tylko do umywalki napuścić wodę i sobie ręce tak lekko obmyć. <clears throat> Bo ilekroć człowiek odkręca ten kran, chce włożyć ręce pod umywalkę, no to ona jest za mała po prostu. Ona się bardziej nadaje do tego, żeby ci nikt nie mógł zarzucić, że nie masz umywalki w toalecie. Mam umywalkę. A że nie jest praktyczna, to druga strona medalu. Tutaj mamy umywalkę. Umywalka jest trzydzieści pięć na trzydzieści pięć centymetrów. W kwadracie jest. No tak, ale szafkę mamy głębokości trzydziestu centymetrów.
I co tutaj najlepiej zrobić? Ja sobie wymyśliłem taki patent. Ja zrobiłem tutaj przy tej szafce takie odstawienie, takie dystanse, gdzie ta szafka mi bardziej wyjeżdża i robi się więcej miejsca na umywalkę. Dzięki temu wejdzie mi i bateria, i umywalka. A jak to wszystko wygląda, zobaczcie sami. Tutaj z góry jest takie odstawienie zrobione. Dzięki temu ta szafka jest szersza o jedenaście centymetrów, dokładnie jedenaście i pół centymetra. Ona jest odstawiona, tu będzie przymocowana, tu będą jedna śruba, druga i ona będzie po prostu wisieć. I tam od spodu są też dwie nogi, które będą zachowywać ten dystans tej szafki. To zakryje wszystko blat. Tutaj akurat tutaj jest akurat rewizja na baterię. I tak właśnie rozwiązałem problem wąskiej szafki. Blat już mam przygotowany, tu jest wycięty otwór na odpływ z umywalki, a tutaj jest otwór na baterię, który będzie po prostu w tym miejscu będzie bateria. No i oto dzięki takiej kombinacji trochę człowiek zaoszczędził, trochę się nauczy pracy z drewnem, bo stolarz pewnie by wziął nie lada pieniądze, na pewno by tutaj nie przyjechał za sześćset złotych, żeby zrobić taką szafkę. A tutaj koszt tej szafki to jest jakiś tam yy, koszt szafki samej dwieście osiemdziesiąt złotych, blat sto sześćdziesiąt. Mamy o wiele taniej, jakby miał nam przyjechać stolarz i zrobić. Dobra, ja wiercę dalej tutaj otwór na odpływ umywalki. Trasować będę miejsce mocowania szafki i wiercę. To zakładam umywalka i powinno grać. A co zrobić, jeśli nasza koronka jest za mała i nie przewierciliśmy się? Wiercimy z drugiej strony. Do wywiercenia otworów w tych płytkach użyję oto takiego wiertła czterołopatkowego, który przypomina grot strzały. Najlepsze wiertło, jakie może być moim zdaniem. Jest to wiertło, które sobie dobrze poradzi i w płytkach, i w gresie. No w gresie trochę trudniej mu idzie, ale robi robotę. Jest to wiertło tytanowe. W sklepie można je kupić jako do wiercenia w szkle. Jego niewątpliwą zaletą jest ten, ta ostra końcówka, która pozwoli nam sobie bezproblemowo natrasować środek, bo w płyteczkę ona się wbija superancko. O, słychać.
I to jest wstępne wiercenie, bo docelowo tutaj będzie kołek siedział o numerze dziesięć. Silikonik ładnie położony, żeby żadna woda nie podciekała pod umywalkę. Prace dobiegły końca. No i w tym oto miejscu żegnam się z Wami.